Cześć, witajcie, ja jestem Hawk, to jest kolejna część Wiedźmina. Po niezwykle
Pośpiesz się, Geralt. Moi ludzie będą na ciebie czekać w umówionym miejscu.
długim ostatnim odcinku.
Dobry psia jego mać, dobry.
Geralt?
Teraz idziemy załatwić Loredo. Postanowiłem, że pójdę z Roszem. I tak też zrobimy. Dobra, ja się oczywiście nie mogę medytować.
Jeszcze za wcześnie. Przyjdź po zmroku.
To co on tak mordę piłuje, że on się spieszył? Tu mogę. Kurwa, bez sensu. Dobra, gulniemy sobie skółkę. A niech będzie gawron jeszcze. Puszczyk. Ale zestaw. Ja pieprzę. Na wszystko mamy 10 minut. Dobra, bajka. Lecimy.
Twoja karoca już czeka w alejce, przystojny kawalerze. Dobre duchy z tej wieży będą cię miały w swojej opiece.
No jak rymuje ładnie. Chłopaczek.
Gdzie jesteś? Schowałaś się. <laughs> A, więc teraz bawimy się w chowanego, tak? Poczekaj, aż cię znajdę, skowroneczku.
Się kurwa dam skowroneczka, chamie.
Niegrzeczna.
Kurde, ile razy to się będę przekradał.
Tu? Nie. Kurwa, gdzie ja idę? Nawet nie wiem, gdzie idę. Czemu nie mogłem być w ogóle... O, fistech. O, to wes? O, ładnie, czyli musimy się spieszyć. Zapiszmy tu grę. Nie ruszaj się, przystojniaku. Cudnie. Ja tylko on to zauważył. Okej. O, działkujemy. Ładnie.
O, kto ty jesteś? Czego tu szukasz?
Klucz do górnych kwater, dawaj.
Przyszedłeś po elfią dziewczynę! <laughs> Jeśli tak, to próżne twoje wysiłki. Jak w przepowiedni Itliny, ziarno zostało zasiane i niebawem wykiełkuje.
Zamknij się i daj mi klucz.
Klucz, klucz. Gdzie ja go wsadziłam?
<laughs> Miła mnie.
<laughs> Kurwa. Nawet nie załapałem w ogóle, nie skumałem tematu. <laughs> Pieprz. Dobra, jesteśmy tu. Nie jest tak daleko, dobrze zapisałem, bym się chyba zajebał, jakbym musiał jeszcze raz to przechodzić. Boom. Chodź tu, żebyś nie robił hałasu. Masz w dupę. Dobra, chodźcie, jak wszyscy to... Albo wszyscy, albo razem. Kurwa, za dużo tych mieczy. Skermoren, 15-24. Na kij chuj mi ten krótki miecz stalowy. Ło, jeszcze mogę słupki pociąć. Teraz wziąłem dwa miecze, no do chuja. Chuj mi ten kilo. Te miecze też w ogóle, czemu ja ich nie schowam? W dupę jeża. Geralt, kurwa, otwórz te drzwi i złaź.
No to już widzieliśmy. Dawaj, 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 Geralt. Da się tutaj jakoś ten? Nie da się tego przerwać. No dobrze. Przecież wiem, jaki guzik mam wcisnąć.
O, kto ty jesteś? Czego tu szukasz?
Klucz do górnych kwater, dawaj.
Dawaj klucz.
Przyszedłeś po elfią dziewczynę! <laughs> Jeśli tak, to próżne twoje wysiłki. Jak w przepowiedni Itliny, ziarno zostało zasiane i niebawem wykiełkuje!
Zamknij się i daj mi klucz.
Klucz, klucz. Gdzie ja go wsadziłam?
Uuu. No, no. O, w dupę jeszcze mnie kręci w tym. Zajebiście, Redzi. Kurwa, dzięki. Po prostu jesteście najlepsi. O, dobra, przeszło. Zinfiltruj dom Leto. Dobra, wszystko jest fajnie, tylko że ja się znowu w pizdu zgubiłem. Nie no, 3 rudy żelaza, ja... Na chuj mi ten miecz stalowy. Okej. Taki zadowolony z siebie, no. To ja może jeszcze kotem się dobić, co? To mnie chyba poniesie już wtedy. Wow, wow, wow. I chuj.
Dobra, teraz się dalej skradamy. Zajebiście. Gdzie ten klucz? Dobra, olać. Dobra, tu jest Fajfus. Gdzie on kurwa jest? Coś szykuje.
To pułapka! Uważaj!
O, kurwa, jaką magizmarę.
Demawend powinien był wybić was wszystkich, dziwolągi!
Niech zdycha! To Loredo. Jaja się skończyły.
Leż.
Szybko, rozwiąż mnie.
Czekaj.
Nie mamy czasu, Geralt. Pomóżmy jej i zabierajmy się stąd.
Miałem jakiś klucz. Poczekaj chwilę.
Nie mamy czasu, Geralt. Pomóżmy jej i zabierajmy się stąd.
No dobra.
Słyszałam coś. Za tymi drzwiami.
No, tu coś.
Nie zostawiajcie mnie tu! Błagam!
Nie wyglądasz na dziwkę, elfko.
Nazywam się Moril.
Miła jesteś.
Jaki jest miesiąc?
Nie ma czasu na dyskusję.
Jaki miesiąc?
Możesz iść.
Nie zostanę tu ani chwili dłużej, choćbym miała się czołgać!
Ona nie przejdzie przez ogród, Geralt. Musimy wyjść od frontu. Prowadź. Będziemy tuż za tobą.
To jaki mamy miesiąc?
Lamas.
Zaczęła się jesień? Kiedy mnie porwali, padał śnieg.
Więc ojcem dziecka jest?
To dziecko ma tylko matkę. Gdy się zorientowałam...
No, w sumie całe szczęście,
Nie dam rady!
że ich wybiłem.
Ja chyba...
Ojej.
Psia mać odeszły jej wody. Geralt! Zmiana planów.
Co?
Wracamy do wieży. Potrzebuję czystego łóżka, ciepłej wody i trochę czasu. Nikt nie może nam przeszkadzać. Sprowadź pomoc.
Ci kurwa dam intruza. Pięknie ich wyciąłem. To będę dużo mówił. Pokonaj żołnierzy na dziedzińcu. W dupę, gdzie to jest? Którędy?
Tu? Kurwa, jaka bitka. Co tu się dzieje w ogóle? Wszystko? Ja pierdzielę.
Geralt, w samą porę.
Gdzie się podziewałeś, Roche?
A mieliśmy mały problem po drodze.
Zajebiście. Nie, że nie ma żadnych znaków i przewrotów. No, jest dobry. Oj. No.
Temerskie oddziały specjalne, utworzone przez Foltesta do zwalczania Scoia'tael po pierwszej wojnie z Nilfgaardem. Weterani, profesjonaliści, najlepsi z najlepszych. To koniec, Roche. Widzisz tę tarczę? Brakowało mi tylko temerskich lilii. Pokonałem dowódców wszystkich oddziałów specjalnych na północy. Teraz będę mógł zjednoczyć Scoia'tael.
Kończ już.
Nie zabiję cię, Roche. My, Ensit, nie zabijamy ostatnich przedstawicieli wymierających gatunków. Żyj i pamiętaj, kto cię pokonał. Bo mogę to zrobić jeszcze raz. Wafail w Vernonie, Roche.
Popełniasz błąd, Iorweth. Znajdę cię.
No, ciekawe.
Kurwi syn uciekł, ale jestem pewien, że jeszcze o nim usłyszymy.
Zasrani nieludzie.
Ej.
Starczy o Iorwecie. Co z Loredo? Gdzie jest Wes?
Loredo nie żyje. Uratowałem Wes w ostatniej chwili.
Co się stało?
Twój plan nie był wcale...
Chłopiec, Geralt. Zdrowy chłopiec.
O co tu chodzi? Czyje to dziecko?
Moril.
Czyje?
Ja pieprzę.
Znaleźliśmy elfkę. Loredo porwał ją prawie rok temu. To on był ojcem.
W życiu nie tknąłbym elfki.
O.
Nie mamy na to czasu. W porcie czeka statek.
Czyli spadamy z Flotsam. Co tam się stało znowu? Ciosy żyły?
Coś ty zrobiła. Dlaczego?
Chora wioska.
Uff, nie dotykaj mnie.
Przeklęte miasto.
Szykujcie statek.
Co z dzieckiem?
Nie możemy go zabrać. Kto przygarnie mieszańca w tej parszywej dziurze?
Seherim. Oddajcie je Seherimowi z Bindugi. I powiedzcie, że to dziecko Moril.
A to ta, co zginęła wcześniej niby. No cały czas była u niego. Chociaż tyle.
Królobójca zagrał nam na nosie. Nie namyślałem się długo, zaokrętowałem się na barkę i zabierając ze sobą Geralta, ruszyłem w głąb Doliny Pontaru. Tam właśnie, na terenach zwanych Górnym Aedirn, obozuje armia króla Henselta. Otóż to król. To słowo klucz w moim planie pochwycenia królobójcy. Oddziały specjalne króla niech mu ziemia lekką będzie Foltesta przycichły jakby, nie uraczywszy nas w trakcie całej podróży ani jednym dowcipem z gatunku na ile sposobów można oskurować elfa. Co dowodzi mojej tezy, że umysł ludzki jest w stanie wytworzyć pewną skończoną ilość okropności, nim najdzie go jakiś rodzaj refleksji.
Czy tam był smok namalowany w rogu mapy? Akt drugi.
To dopiero musiała być jatka. Ile kości? Skąd Glevissig wzięła tyle mocy?
Nie podniecaj się, Dethmold. Widok czaszek i szkieletów zawsze tak na ciebie działa?
Drwij sobie do woli. To jest magia. Takimi czarami wygrywa się wojny. Tysiące ofiar w jednej chwili. Potęga, zniszczenie, zagłada.
Sabrina Glevissig skończyła na stosie, a Dolina Pontaru wciąż należy do Aedirn.
Aedirn to żywy trup. Dni tego nędznego królestwa są policzone i żadna chłopska rebelia tego nie zmieni.
Mylisz się, Dethmold. Ten kraj żyje. Czuję to. Jest jak stary, ranny niedźwiedź, pokryty bliznami, szarpany przez psy, ale wciąż śmiertelnie niebezpieczny.
W dupę.
To będzie dobra wojna.
Ależ panie, baronowie z Aedirn nie ośmielą się wystąpić przeciwko tobie. Za chwilę się o tym przekonasz. Wszystko przygotowałem.
Witaj, królu! Chwała!
Fajnie. Dobra. Co przygotował Dethmold, dowiemy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.